Tak, jest z nami rozgrywający gospodarzy. Kolejny raz Anwil pokazał, że wie, jak uciekać spod przysłowiowej gilotyny. Byliście pod ścianą, ten nóż był bardzo blisko gardła. Toruń przyjechał tutaj zdobyć pierwsze w historii mistrzostwo, ale pokazaliście fantastyczny basket. Nie mam na myśli tutaj poszczególnych jednostek, Simona czy też Almeidy, ale trzeba wziąć pod uwagę wszystkie jednostki, każdego z osobna, którzy wnieśli wkład w to zwycięstwo.
Dokładnie. Fajnie zagraliśmy od początku, agresywnie. Szukaliśmy Chase'a, który wiemy, że jest w dobrej dyspozycji. Mamy wychodzących z ławki Jarka Zyskowskiego i Arona Broussarda, którzy to są gracze, którzy mają łatwość zdobywania punktów na silnej, mocnej penetracji, grze 1 na 1, przy tej zmianie krycia na pick and rollach, co Torunianie stosują. Dzisiaj dobrze to egzekwowaliśmy, plus trafialiśmy z dystansu, to się liczy. Dzisiaj trójki są ogromną mocą, jak wpadają, to potrafiliśmy w krótkim odstępie czasu odskoczyć na 10-15 punktów.
Zapowiadałeś, że chcesz oddać troszkę więcej rzutów, przynajmniej 2-3 więcej niż w porównaniu z tymi poprzednimi meczami. Słowa dotrzymałeś, ale nie były to rzuty dystansowe, a więc twoja specjalność. Natomiast wjazdy pod kosz, to mogło zaskoczyć polski cukier w pewnym sensie.
No tak, no staram się czytać obronę, jeżeli gdzieś się zawahali na właśnie na grze, na topie gdzieś tam, gdzie przy zmianie tego krycia nie zrobili tego dokładnie, no to starałem się penetrować, grać 1 na 1 z Krzysiem Sulimą, który był na mnie, czy też z Tomkiem Śniegiem, który kryje agresywnie. Bardzo się cieszę, że dzisiaj w tym elemencie się spisałem dobrze i byłem w stanie pomóc drużynie, bo oni też złapali taki dodatkowy rytm. Lowry dwa razy fajnie obsłużył swoich wysokich, Umech trafił z dystansu, Bartek Diduszko gdzieś tam dobił, także trzymaliśmy cały czas tą odległość 5-10 punktów, a to jest bardzo ważne, żeby potem jak właśnie zatrzymamy ich w obronie, to my nadal będziemy napędzeni w tym ataku. Cieszę się, że dodałem coś więcej niż tylko zbiórki, asysty. Mam nadzieję, że w kolejnych meczach też się będą tak punkty rozkładać jak w tym meczu.
Do tej beczki miodu dorzucę jednak łyżkę dziegciu. Te zbiórki, to cały czas kuleje. Kolejny rekord polskiego cukru, jeśli chodzi o atakowaną tablicę. Znowu oni to wygrali, ale tym razem nie potrafili tego zamieniać na punkty, bo sporo pudeł spod samej dziury.
Tak, no wiadomo jaką mają przewagę nad nami, jeżeli chodzi o grę pod koszem. Z obwodu również Bartek Diduszko bardzo mocno atakuje deskę. No w tym elemencie jesteśmy lekko osłabieni, natomiast robimy co w naszej mocy. Dzisiaj wydaje mi się, że ograniczyliśmy straty i to był ten klucz do sukcesu, ze względu na to, że te straty, które normalnie mamy dzisiaj, przekuwaliśmy w rzuty. Czy one były celne, niecelne, ale dawaliśmy sobie szansę, że trafimy albo zbierzemy w ataku. No musimy zrobić wszystko, żeby ten ostatni mecz wyszedł tam perfekcyjnie, bo prawda jest taka, że spotkały się naprawdę dwa równe zespoły i niuanse będą decydowały.
Dziękuję bardzo. Tyle. Kamil Łączyński. Wracamy do was, panowie.
Dziękujemy bardzo. Już się martwiłem, że to mi...